Cześć, tutaj Jakub Emansi Wojciechowski, organizator Cheetahs League. Generalnie zadawaliście nam pytania różne, dlatego też stworzyliśmy specjalny post, żebyście mogli tam pozadawać, żebyśmy mieli to skupione w jednym miejscu i żebyśmy mogli Wam zgrabnie podpowiadać na nie. Następny post również się pojawi na Facebooku, także śledźcie nas. Trochę poopowiadamy Wam dzisiaj o lidze. Jak planujecie wypromować ligę? Naszą ligę cały czas promujemy, tak jak możecie zobaczyć w social mediach, gdzie też wydajemy pieniądze na reklamę, niestety nasze <laughs> prywatne pieniądze. W każdym razie ligę cały czas promujemy, choćby tutaj mówię o współpracy z patronami medialnymi, takimi jak Klinika, czy inni youtuberzy, z którymi właśnie jesteśmy w trakcie jakichś rozmów. Też Was zapraszam tam do komentarza jakoś, czy naszego maila, jeśli chcecie jakąś współpracę rozpocząć. No, tak jak mówiłem, współpracę tutaj z Kliniką, z innymi youtuberami. Jednocześnie próbujemy jakoś nas promować tutaj w szerszym świecie sportu, choćby rozmawiając z komentatorami z ESL, Ligi Polskiej, czy choćby rozmawiając z różnymi firmami, żeby też się jakoś tam gdzieś indziej pokazać, gdzieś szerzej w tym świecie, niekoniecznie e-sportu, a bardziej marketingowym. Zawsze jakieś tam wsparcie na nagrody oczywiście byłoby mile widziane, żebyście mogli coś jeszcze dostać oprócz pieniędzy czy nagród w postaci skinów. No oczywiście to się wszystko okaże. I drugie pytanko mamy od Artura. Jakie plany na następny sezon? W następnym sezonie możemy powiedzieć, że taka rutyna będzie. Ponownie on się odbędzie. Już mamy też zaplanowane wszystko. To tak w ogóle nawiązując jeszcze do poprzedniego pytania, gdzie mówiłem o promowaniu ligi. Jednym ze sposobów promocji naszej ligi, praktycznie dobite, mieliśmy miejsce załatwione, no i miał się odbyć w przyszłym sezonie, natomiast raczej on się nie odbędzie ze względu na tego całego koronawirusa. W każdym razie plany na przyszły sezon standard, może otworzymy jeszcze trzecią ligę, natomiast to się wszystko okaże w praniu po tym sezonie, no i po kwalifikacjach do następnego.
I jeszcze tak na szybko, korzystając z okazji, tutaj chciałbym Was zaprosić na naszego Patronite'a, gdzie możecie sobie trochę o nas przeczytać, wesprzeć nas. Tak jak widzicie, już mamy jednego patrona. Zachęcamy do tego. Tutaj możecie przejrzeć nasze cele, nasze posty, których jeszcze nie było, naszą galerię, gdzie jest jedno zdjęcie, chociaż mam nadzieję, że pojawi się ich więcej. 3% oraz 2% do celu. W każdym razie lecimy po stówę.
Kolejne pytanie, czy będzie wybierany MVP pod koniec sezonu? Generalnie mieliśmy taki plan, ponieważ Tak jak jest w każdym założeniu, tak jak w tamtym roku było założenie w sezonie 0, żeby streamować wszystkie mecze w fazie playoffów, od fazy playoffów generalnie. Taki sam pomysł mamy w tej fazie playoffów. Gdy te mecze będą streamowane, będziemy w stanie wtedy jakoś fajnie wybrać tego MVP, niekoniecznie z wygranej drużyny. Bardziej tutaj mówię też o czołowych drużynach, bo one więcej razy się pokażą. Natomiast mamy to w planach i jeśli tutaj uda się nam ogarnąć jakiegoś sponsora na nagrodę albo nagrody, to też zależy, to spróbujemy właśnie MVP turnieju przyznać taką rzeczową nagrodę. Myślę, że też fajne wyróżnienie będzie w naszej lidze. Kolejne pytanie od Szymona. Jak często i czy zmienia się skład ligi? No i w sumie na to pytanie ciężko odpowiedzieć, bo tutaj komentatorzy, jak to komentatorzy, są różnie rotowani. Wiadomo, raz jakiś komentator się tutaj nam caster bardziej zajara tematem, raz nieco mniej. Natomiast zarząd ligi jest stały, jest ten to ja, jest to Karol Kryger oraz Igor Łypian i Igor Zieliński. To są w ogóle takie cztery podstawowe osoby w naszej lidze, które się zajmują poszczególnymi sekcjami, ale myślę, że to też nie temat na takie krótkie przedstawienie Wam pytań i odpowiedzi. Teraz pytanie, które przyszło do nas na prywatną skrzynkę od Mateusza. Pytanie czy pomysł, czy będą tworzone jakieś kompilacje zagrań jakiegoś tygodnia, zagrań rundy. Otóż mamy to w planach. Jest to ciężkie do wykonania, ponieważ mamy obecnie dosyć zajęty skład, że tak powiem. Nie ma też nas za dużo osób, które by się tym mogły zająć. No i przede wszystkim nie do końca byłoby to uczciwe, można byłoby to jakoś inaczej rozwiązać. Natomiast planujemy coś takiego zrobić. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach czegoś więcej się też dowiecie na ten temat, no bo nie ma problemu tak naprawdę, jeśli mecze są streamowane, gorzej jeśli one nie będą na strumyku. W każdym razie mamy takie plany. No i dobra, i to jest koniec pytań. Dzisiaj na więcej nie mamy. Dzisiaj na więcej nie mamy. No i to w sumie jest tyle z dzisiejszych pytań. Więcej ich się nie pojawiło niestety. Też mieliście mało czasu, dlatego wybaczamy. Następny post pojawi się stosunkowo wcześniej, żebyście mogli pozadawać te pytania odnośnie ligi, coś co Was będzie ciekawiło. Może któryś tutaj komentator czy osoba jakaś z zarządu Was interesuje, więc myślę, że osobiście będzie odpowiadać. Niestety też na jedno pytanie nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć dokładniej na to, kto jest w top 3 tych zawodników naszym zdaniem, ponieważ nie mam opinii każdego, a siebie też nie chcę jakoś tutaj, nie chcę nikogo wyróżniać. Oczywiście Viper z tamtego sezonu będzie wiedział, o co chodzi, jak go wyróżniałem na streamie. Także to tyle. Trzymajcie się, cześć.